Jakie są rodzaje certyfikatów y, radiooperatora bliskiego zasięgu teraz dostępne w ogóle na polskim rynku? Są trzy takie rodzaje i to jest certyfikat y, radiooperatora bliskiego zasięgu wydawany przez Urząd Komunikacji Elektronicznej U K E, czyli taki ministerialny, rządowy, tak to nazwijmy. Jest to certyfikat również dostępny kolejny, to jest certyfikat wydawany przez Royal Yachting Association, y, gdzie wiele szkół w Polsce, między innymi moja, również posiada po prostu koncesję, no, jest certyfikowaną szkołą R Y A, żeby tego typu szkolenia i patenty również i egzaminy na tego typu certyfikaty R Y A wydawać. R Y A, czyli, czyli Royal Yachting Association, czyli to jest drugi rodzaj. Pierwszy to U K E, drugi R Y A i trzeci to jest I S S A, tak? On, od International Sailing School of Association. To jest międzyna-, Międzynarodowa Szkoła Żeglarska i jest I S S A, tak zwane I S S A Poland. I to są te trzy rodzaje dostępnych certyfikatów. Ale od razu chcę o jednej rzeczy powiedzieć.
Chcesz wiedzieć więcej o żeglarstwie pełnomorskim? Naciśnij przycisk subskrybuj. Będziesz wtedy na bieżąco ze wszystkimi treściami, które publikuję.
Wydaje się, znaczy wydaje, tak jest na pewno, że, y, I S S A z tych wszystkich certyfikatów, czyli wydany przez U K E albo przez R Y A albo przez I S S A, I S S A ma taką najmniejszą kotwicę prawną, właściwie nie ma umocowań prawnych, jest certyfikatem kompetencji. I napisałem specjalny mail z zapytaniem do właśnie przedstawicieli U K E, do samego U K E, czy na przykład certyfikaty z R Y A są respektowane, uznawane przez rząd polski, przez Urząd Komunikacji Elektronicznej. Tak są, ale certyfikaty I S S A już niestety nie są. I moje takie prywatne spostrzeżenie jest takie, że certyfikaty I S S A były respektowane na przykład na południu Europy, w basenie Morza Śródziemnego i przez wielu armatorów, y, były i jeszcze są, ale zaczyna, zaczynam odbierać pierwsze sygnały tego, że certyfikaty I S S A niestety nie są już respektowane, czyli mam już, y, pierwsze wnioski od ludzi, informacje, że ktoś u, u mnie trzy cztery sezony temu wyrobił certyfikat I S S A, e, ale i on sobie żeglował przez trzy czy cztery lata, ale w tym sezonie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, pierwszy raz powiedziano mu, że ten I S S A nie może być, muszą być inne i wyrabiał już sobie, e, u mnie potem certyfikat R Y A, Royal Yachting Association. Tak więc R Y A ma umocowanie prawne, jest akceptowane przez U K E, jest w porządku, I S S A niestety takim certyfikatem nie jest. Jeśli chodzi o same szkolenia, no to szkolenie na, e, certyfikat radiooperatora bliskiego zasięgu, e, w tej formule do egzaminu na U K E jest przeprowadzane przez wiele szkół, szkół żeglarskich, ale istotnym jest to, że musicie się dostosować do dnia egzaminu, czyli gdzieś tam U K E, Urząd Komunikacji Elektronicznej, gdzieś na początku sezonu Wystawia terminy egzaminów i miejsca i trzeba się dopasować do nich. Przejść szkolenie i potem podjechać na egzamin. Natomiast samo w sobie szkolenie w ramach R Y A czy w, w ramach I S S A jest robione w taki sposób, że z reguły szkoła, która to organizuje, robi to szkolenie na miejscu i od razu na miejscu przeprowadzany jest egzamin bardzo często. Samo w sobie szkolenie R Y A jest, jest, też, też jest, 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 jest o tyle fajne, że można wykonać całe szkolenie w formie online, a potem przez jakąś szkołę, na przykład tak jak ja to prowadzę, czyli zgłosić się, zapisać i całe szkolenie przejść na bardzo fajnych symulatorach online, a potem przyjechać do mnie już tylko na końcowy egzamin. Więc są różne formuły, natomiast trzeba przyznać, że zarówno ta formuła R Y A, jak i I S S A jest bardzo wygodna, ponieważ od razu kompaktowo połączone jest szkolenie razem z egzaminem.